Zawód na twarzy naszej córki. Dlatego zawsze mam pod ręką APAP. To skuteczny lek, któremu można zaufać i bezpieczny nawet przy kłopotach z wrzodami. Popatrz.
Czy można panią prosić?
APAP i po bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A na gorączkę weź szybko A P A P C Plus i pozbądź się jej, zanim pojawią się inne objawy przeziębienia.
La, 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 la. Co tam masz w koszyczku, czerwony kapturku? Pyszne kanapki dla babci. A z czym te kanapki? Z takim pysznym serkiem. Serkiem? Czy wilk by chciał spróbować? Nie.
Nowość. Ser Hochland Maasdamer w plasterkach. Lepszy niż najlepsza zabawa.
No gdzie jesteś, wilku? Przecież miałeś mnie zjeść. Od dzisiaj miałem tylko serek. Niech ktoś inny zje babci. No właśnie.
Hochland. To jest pyszne.